Sienczką mnie świr, jesteśmy na, jak to się mówi, Złotoria, Kaszczorek Raj. Zobaczmy teraz materiał z poprzedniego vloga, gdzie było kręcone, to było tutaj. I tutaj byliśmy. Zobaczmy na zoom. Dokładnie byliśmy w tym miejscu. Było kręcone gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. Ale fajnie robi nam bokeh. Dobra, cofamy. No i co? Złapie ostrość? No, złapał. No i tutaj byliśmy, proszę Państwa, na tej miejscówce. Pojedziemy tam, zrobimy pętlę, ale już trzeba wyjechać szybciej, bo zaraz ciemności zapadną. Za 40 minut już będzie ciemno. A ten domek był nagrany na poprzednim vlogu. Nawet ten płotek było widać, który tutaj widać, ten płot tutaj. No dobra. Fajne miejsce odkrywamy. Tak jak odkryliśmy Piechcin, mini Piechcin, czyli tak zwaną mini dziurę. Tam gdzieś niedaleko Amber One. A teraz za chwilkę jedziemy standardowo na lunch. Obczajmy Newsweeka, czy warte zakupu, czy dzisiaj jest słabo. Może być słabo, bo co drugi numer jest słaby. No i taki relaxing world, zobaczmy. Już nowy terminal jest gotowy, w 4K będziemy kręcić. Już jest gotowy nowy terminal, ale nie ma czasu na kartę pamięci, na przekładanie tego wszystkiego i karty SIM. Tam jeszcze trzeba skonfigurować każdą aplikację, zalogować się. Pozdrawiam, mimo że jest tam konto Google skopiowane, niestety to wszystko nie działa. Tu piękna maszyna już. Trzeba się naładować przed sesjami kreatywnymi, bo tu już jest młyn, na pewno będzie jutro. Pozdrawiam pięknym księżycem Huawei P30 Pro.